I witam po przerwie. Będziemy teraz rozmawiać na temat technologii blockchain. Ta technologia wielu osobom kojarzy się z bitcoinem, a bitcoin z kolei kojarzy się z przestępcami i z różnymi przekrętami finansowymi. A tymczasem zarówno jedna, jak i druga technologia są bardzo pozytywne, zwłaszcza blockchain. I na temat tego blockchaina chciałbym porozmawiać z moim gościem, którym jest ponownie Ernest Frankowski, szef firm IT9 i Nowy Wymiar Prawa. Witam Cię, Ernest, i miło Ci widzieć po przerwie.
Cześć Paweł, miło Cię widzieć. Dzień dobry Państwu.
Ernest, ty jesteś ekspertem w bardzo wielu dziedzinach, ale blockchain jest jednym z takich twoich głównych koników, dlatego chciałbym, żebyś trochę właśnie o tym blockchainie w tej rozmowie ze mną teraz opowiedział. Może zacznijmy w ogóle, czym w ogóle ten blockchain jest?
Znaczy, zacznę od tego, że trochę utrudniłeś mi zadanie, bo być może wielu naszym widzom blockchain nie kojarzył się z przestępczością, a teraz <laughs>
<laughs> Może trzeba będzie odczarować teraz, wycofać te słowa.
trzeba będzie teraz to faktycznie odczarować.
<laughs>
I to, znaczy, no zacznijmy od tego, czym jest blockchain. Blockchain jest przede wszystkim zdecentralizowaną bazą danych, która ma mechanizm napędzający i tym mechanizmem napędzającym są technologie kryptograficzne. Charakterystyczną cechą tej zdecentralizowanej bazy danych jest to, że nie ma takiego centralnego systemu, centralnego hosta czy centralnego systemu rozliczeniowego, który de facto nadzoruje całą sieć, całą bazę i jej użytkowników. W założeniu blockchain to jest taka struktura, sieć, baza danych, której wszyscy uczestnicy, wszystkie węzły, wszystkie komputery, wszyscy użytkownicy mają jednolity i taki sam status. Nie bez powodu mówi się o blockchainie, że jest siecią czy bazą danych peer-to-peer. No peer to powiedzmy takie angielskie określenie na wskazanie tego, że dwa podmioty są na tym samym poziomie hierarchii. To, co wspominałeś o tym skojarzeniu ze światem przestępczym, to rzeczywiście to jest taka rzecz, która wynika z tego, że jedną z głównych zalet blockchaina jest jego zdolność do zachowania poufności i gwarancja, jaką daje co do tego, że dane, które raz tam trafią, praktycznie nie mogą być zmienione właśnie dzięki tej zaawansowanej kryptografii. No i oczywiście ta możliwość, jak każde narzędzie, no nawet grzebień może być użyty w niecnym celu, żeby zrobić komuś krzywdę. Każde narzędzie może być wykorzystane w zły sposób i oczywiście pojawiały się sporadycznie różne zastosowania blockchainowych sieci, które z racji tej poufności no, były wykorzystywane do tego, żeby na przykład no mówiąc już dosadnie, prać pieniądze pochodzące z nieuprawnionych źródeł. Ale to jest absolutny margines marginesów wykorzystania tej technologii.
No właśnie, bo przede wszystkim blockchain kojarzy nam się z bitcoinem. To jest chyba ten bitcoin tak najbardziej blockchain wypromował. Z tego, co mi się udało wyczytać, bitcoin był pierwszą technologią, która wykorzystała blockchain w 2009 roku, czyli od niego tak się tak naprawdę zaczęło. Ale do czego jeszcze oprócz właśnie takich bitcoinów czy do kryptowalut można taki blockchain wykorzystać? Jakie tu możesz podać przykłady?
No oczywiście to prawda, no ktoś na początku, zresztą bliżej personalia tej osoby czy osób nie są do tej pory znane, wymyślił kryptowalutę, ideę kryptowaluty w postaci bitcoina i na potrzeby właśnie funkcjonowania tej idei został wymyślony protokół blockchainowy, no, który pozwala kryptowalucie w ogóle funkcjonować. Później kolejne osoby, które zaczęły rozwijać tą technologię, czy korzystać nawet czysto, bym powiedział tak komercyjnie, gospodarczo z idei bitcoina, no dostrzegły, że blockchain jako ten, nie wiem, protokół, ta baza danych, ten koncept technologiczny, który jest fundamentem bitcoina, ma duży potencjał i ma też szersze zastosowania i blockchain się oddzielił od bitcoina i zaczął żyć własnym życiem, być wykorzystywany do innych implementacji, do innych celów gospodarczych. I te inne zastosowania, no tutaj, że tak powiem, sky is the limit, jak to się ładnie mówi, możliwości są niezmierzone, bo obecnie blockchain jest wykorzystywany oczywiście, no, za jego pomocą są tworzone kryptowaluty, za jego pomocą są realizowane zbiórki publiczne funduszy, które później służą do inwestowaniu startupów, to znaczy startupy emitują swoje tokeny, czyli de facto taką własną kryptowalutę, po to, żeby w jej postaci tak jakby sprzedać quasi udział w przedsiębiorstwie i w ten sposób pozyskać finansowanie. No, to jest jakaś alternatywa w obecnym świecie do pozyskiwania finansowania poprzez banki, inwestorów, fundusze, czy poprzez ofertę na giełdach papierów wartościowych. To jest, myślę, bardzo istotne zastosowanie. Coraz częściej mówi się o wprowadzeniu blockchaina do systemów healthcare, ponieważ tam są dane wrażliwe, dane pacjentów o zdrowiu, więc niezmienialność i poufność tych danych jest absolutnie kluczowa. Blockchain próbuje się wykorzystywać jako system do rozliczeń między instytucjami finansowymi i tutaj pewne sukcesy w tym zakresie notuje bardzo znany polski, a teraz polsko-brytyjski startup właśnie blockchainowy.
I jedną z takich ostatnio modniejszych idei jest to, żeby tokenizować różne aktywa za pomocą sieci blockchainowych, czyli żeby ci dać przykład, lubisz samochody, ja też, no wyobraźmy sobie, że mamy piękne samochody, jachty, dzieła sztuki i z jakiegoś powodu chcemy rozdzielić na takie jakby świadectwa udziałowe te bardzo luksusowe aktywa i te jakby procenty czy cząstki tego aktywa, którym jest, dajmy na to, super luksusowy samochód, z jakiegoś powodu odsprzedać jakiemuś bliżej nieokreślonemu gronu użytkowników. I też blockchain do tego typu tokenizacji nie tylko spółek, ale także aktywów fizycznych bywa używany.
Do tych takich wykorzystań czy zalet tego blockchaina jest bardzo dużo. Co może być w takim razie takim hamulcem, że ta technologia się tak nie rozwija, jakby się chyba mogła rozwijać? Chyba że się mylę, chyba że się rozwija, ale ja jako użytkownik tego jakoś szczególnie nie widzę.
No faktycznie dynamika rozwoju blockchaina jest trochę inna niż na przykład AI czy robotyzacji. To znaczy na przykład właśnie AI czy machine learning i robotyzacja to jest coś, co już jest wszędzie i często tego nie używamy, nie zauważamy, że nawet w bardzo prozaicznych zastosowaniach tę technologię wykorzystujemy. No blockchain jest bardzo trudny nie tylko do zrozumienia, to można naprawdę dyskusję tu toczyć długie, czym jest blockchain, ale także jest trudny do jakby wdrożenia, kiedy do takiego stopnia, żeby powiedzmy uzyskać w wyniku jego wdrożenia w miarę szybko czysto komercyjne efekty. To jest materia na dłuższą rozmowę, ale faktycznie znalezienie biznes case'u, czyli jakiegoś sprawnego sposobu zarabiania na produkcie, systemie czy bazie danej blockchainowym, no jest dużym wyzwaniem i mało komu się udaje. No w związku z tym zapewne tak niewielka liczba z sukcesem wdrożonych implementacji blockchaina. Teraz na czym polega ta trudność? Ano na tym, że blockchain jest dlatego bezpieczny i taki pewny, że oparty jest na mechanizmach kryptograficznych, ale te mechanizmy kryptograficzne mają swoje wady. Po pierwsze, żeby było super bezpieczeństwo w blockchainie, to sieci blockchainowe są relatywnie wolne, są nieporównywalnie wolne na przykład do sieci obecnych takich scentralizowanych sieci rozliczeń międzybankowych. I teraz, kiedy chcemy zbudować super bezpieczny system do takich rozliczeń, który jest jednocześnie super szybki, to to są dwa rozmijające się światy i mnóstwo bardzo mądrych ludzi, wielkich instytucji prowadzi badania podstawowe, jak te dwie rzeczy połączyć w jednym systemie. Więc to jest taka podstawowa kwestia. Druga jest bardzo związana w sumie też, można powiedzieć, z samochodami. Blockchain w takim klasycznym rozumieniu, właśnie gdzie on jest zdecentralizowany i oparty na kryptografii, jest mało ekologiczny. Żeby ta kryptografia działała i ta sieć dzięki temu mogła być bardzo zdecentralizowana, no to niestety systemy, które w tym uczestniczą, po prostu z racji tych wyzwań kryptograficznych, które przeliczają, no też pochłaniają bardzo wiele energii elektrycznej i to jest też jeden z zarzutów, który klasycznemu blockchainowi się stawia.
A czy są jakieś organizacje albo instytucje, którym zależy na tym, żeby taki blockchain jednak nie trafił do użytku, które starają się blokować tę technologię?
To znaczy tak, blockchain blockchainowi nierówny, to znaczy od 2009 roku minęło już trochę czasu i no wtedy to był jeden blockchain, którym był oczywiście bitcoin. Teraz takich głównych kategorii blockchainów jest kilka. No jest blockchain publiczny, czyli taki klasyczny a la bitcoin, czyli to jest totalnie sieć zdecentralizowana, gdzie nie ma interesariuszy w postaci, nie wiem, instytucji rozliczeniowej, jakiegoś państwa, jakiegoś banku, banku centralnego, nie wiem, firmy ubezpieczeniowej, nic. To jest jakby dobro tych równych użytkowników, równych sobie, którzy no, w tej sieci mają jakieś interesy i działają. Więc to jest taki blockchain i taki blockchain z różnych powodów jest oczywiście nieakceptowalny, no na przykład dla banków i dla państw, chociażby z racji skrajnej anonimowości, która w nim zachodzi. No jakby myślę, że państwu, jakimkolwiek państwu trudno byłoby zaakceptować strukturę realizującą jego interesy, nad którą nie miałby no, w tym zakresie wpływu i kontroli.
Żadnej kontroli. Mhm.
Ale są wytworzone już zostały takie formy hybrydowe blockchaina, blockchainy prywatne, właśnie hybrydowe, no, gdzie próbuje w różnym stopniu mieszać się te cechy klasycznego blockchaina, wolnościowego, zdecentralizowanego, takiego troszkę anarchicznego, takiego troszkę informatycznego protest songu, właśnie z jakimś elementem raz tej wydajności, która jest potrzebna w masowym zastosowaniu, i zwłaszcza komercyjnym, i z tym jakimś elementem kontroli instytucji wyższego rzędu nad tym, co w tej sieci się dzieje. No ale oczywiście puryści technologii blockchainowej powiedzą, że to już nie jest blockchain, tylko jakaś tam wariacja na jego temat z ewentualnie pewnymi elementami tej technologii w środku.
Ernest, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Są to rzeczywiście bardzo ciekawe informacje i mam wrażenie, że moglibyśmy na temat blockchaina jeszcze rozmawiać nawet nie kolejne 10 minut, ale kolejną godzinę albo kolejne 10 godzin. Ja zachęcam również widzów do tego, żeby się zainteresowali tą technologią, żeby się jej nie bali. Nie jest to wcale technologia wykorzystywana przez przestępców. Jest bardzo dużo dobrych zastosowań blockchaina. Warto na ten temat poczytać, zastanowić się, w jaki sposób tą technologię zastosować we własnym przedsiębiorstwie i może troszkę się bardziej z nią zaprzyjaźnić. Ernest, bardzo dziękuję jeszcze raz za gościnę w programie, a widzów zapraszam do oglądania naszego programu za tydzień. Dziękuję i do zobaczenia.